Siema, cześć, czołem, z tej strony Łukasz. Dzisiaj znów mam dla Was model od marki Hoki, choć tym razem nie jest to tak miękki but jak Bondi, który miałem okazję biegać jakiś czas temu. Chętnych zapraszam do obejrzenia recenzji, tu gdzieś powinien się pojawić link, jeżeli jeszcze nie widzieliście. A dziś mam dla Was Cliftona siedem, czyli chyba najbardziej rozpoznawalną asfaltówkę tej marki w Polsce. Clifton siedem to jeden z tych modeli, w którym miałem okazję już biegać jesienią zeszłego roku, ale jak to często u mnie bywa, no zacząłem w nim biegać, potem przestałem, potem znowu zacząłem, znowu przestałem, no i niedawno wziąłem go znowu na dwa czy trzy treningi i stwierdziłem, że może w końcu warto co nieco o nim opowiedzieć, bo chwilę już go mam na swoich stopach. Jak zawsze postaram się Wam pokazać to, co mi się podobało w tym bucie, a to i to, co mi przeszkadzało. I nie jak zawsze tym razem zacznę od cholewki. A tu nie było wielkiego zaskoczenia, no tak naprawdę od razu polubiłem się z tą cholewką, głównie ze względu na dopasowanie do mojej stopy, bo mimo że but może wygląda, to to nie jest jakoś super szeroka e, cholewka, dlatego też osoby z bardzo szeroką stopą no, mogą czuć dyskomfort w tym modelu, a zwłaszcza przy długich biegach, ale zaznaczam, że też sama konstrukcja, mimo wszystko, że jest dobrze dopasowana, to daje taki taki bufor niewielki, jeżeli chodzi o ilość, więc nawet jak ta stopa w moim przypadku troszkę opuchnęła w trakcie, w trakcie dłuższych wybiegań, to nie czułem dyskomfortu związanego z uciskiem. To, na co muszę zwrócić uwagę, to rozmiarówka, bo mimo wszystko biegałem w pół roz-, nawet w rozmiarze większym bucie niż, na, niż normalnie, bo na co dzień używam do biegania czterdzieści trzy, czterdzieści trzy jedna trzecia, generalnie wkładki dwadzieścia siedem i pół centymetra. W Cliftonie biegałem dwadzieścia osiem, no bo jednak ten dwadzieścia siedem i pół wydawał się mi delikatnie za ciasny. Ale tak poza tym, tak jak mówiłem, tu jeżeli chodzi o dopasowanie, to czułem się komfortowo na tych długich, spokojnych wybieganiach. Za to dopasowanie też oczywiście odpowiada zintegrowany język w tym modelu, czego ja jestem, jak zawsze powtarzam, wielkim zwolennikiem. E, I dodatkowym jego plusem jest to, że też nie ma tendencji do przemieszczania się na boki w trakcie biegu, no bo w środku mamy przelotkę, przez którą przechodzą sznurówki z jednej i z drugiej strony, więc automatycznie blokuje nam to, e, ten sposób przemieszczania się, że język nam może gdzieś zjeżdżać na lewo bądź prawo. Tak jak wspomniałem, moja stopa siadła w tym bucie bardzo dobrze, mimo że uważam, że on do najgłębszych nie należy, raczej jest jednym z tych płytszych butów z tyłu, ale nie miało to większego znaczenia dla mnie w trakcie biegu, bo zapiętek też jest dosyć, no dobra, powiedzmy jest sztywniejszy niż klasyczne zapiętki, więc bardzo fajnie opatula całą piętę i nie pozwala do przemieszczania się tej pięty. No nie miałem takiego wrażenia, żeby stopa mi chciała wypaść z tego buta.
Nie bałbym się też tego agresywniejszego zapiętka, bardziej wyprofilowanego do góry. Nie uderzał w Achillesa, w sensie nie drażnił mojego Achillesa w trakcie biegu, a plusem jest znowu to, że łatwiej też wsunąć stopę do środka, bo, bo po prostu się po tym fajnie zsuwa. Sam materiał cholewki to klasyczna meszowa siateczka. Nie jest zbyt elastyczny, więc jak ktoś ma szerszy profil stopy albo dobierze sobie za ciasnego buta, no to jest duża szansa, że ten materiał po prostu będzie pękać. Natomiast w moim przypadku to nie nastąpiło, no bo ja też mam dosyć wąską stopę, więc tutaj się tego nie obawiałem. Eee, sama cholewka jest też bardzo przewiewna, zdecydowanie bardziej przewiewna niż w Bondi, e, więc to na pewno będzie też dużym plusem i atutem, zwłaszcza w wyższych temperaturach. Jeżeli chodzi o amortyzację, no to Clifton siedem to jest taki, powiedziałbym, średni poziom amortyzacji w marce Hoka, ale to i tak jest nadal więcej amortyzacji niż te średnie poziomy w innych markach. Po pierwsze, pianka zastosowana w Cliftonie wydaje mi się nieco sztywniejsza i chodzi mi tu przede wszystkim o taką sztywność wyczuwalną w trakcie biegu, bo y, to jest nadal bardzo duża amortyzacja, jednak ja biegając w tym bucie, no miałem wrażenie, że jednak to czucie tego podłoża jest nieco lepsze, co mnie osobiście bardzo odpowiada, bo ja jednak nie jestem zwolennikiem bardzo dużych amortyzacji, a jestem też trochę za lekki do takich dużych amortyzacji i mimo, że w Clifton, tak jak mówiłem, to jest nadal miękki but, to jednak biegało mi się w nim no, zdecydowanie lepiej niż na przykład w Bondaju. Po drugie, tak jak wspomniałem, to nie jest najwyższy poziom amortyzacji w Hoce, więc to automatycznie przekłada się też na ilość użytej pianki w tym bucie, a to znowu przekłada się na stabilność i odczucia stabilności w, te, w tym modelu w trakcie biegania. O co chodzi? No, przede wszystkim przez to, że nie ma tutaj tak dużej ilości piany, no nie czujemy się w tym bucie jak na koturnach. Ten środek ciężkości nasz, czy nasza wysokość jest tak naprawdę obniżona, więc biegając w tym bucie w nawet takim delikatnie crossowym terenie, no czułem, że, że ta stabilność na boki, ona jest lepsza niż w Bondi siedem, ale to nadal nie jest jakoś super stabilny but. No ja raczej polecałbym go wykorzystywać na takie utwardzone, ale płaskie nawierzchnie. Ostateczności, jak będziecie potrzebowali pobiegać w krosie, no to, no to pobiegniecie, ale to jednak nie jest ten teren, do którego Cliftona można spokojnie wykorzystać. I po trzecie, ta mniejsza ilość piany plus to, że ona jest jednak trochę sztywniejsza, sprawia, że w bucie takie delikatne zalążki dynamiki byłem w stanie poczuć. Oczywiście to nadal nie jest jakaś szybka torpeda, więc nie oczekujmy tutaj pobijania rekordów świata ani rekordów waszych szybkości. Natomiast no, na upartego, jak ktoś potrzebuje, to pobiegnie w tym. Ja miałem generalnie wrażenie przy szybszych jednostkach, zwłaszcza przy jakichś takich przebieżkach albo rytmach, że czuję się tak jakby but mnie trochę, nie wiem czy można użyć takiego słowa, przyssawał do podłoża. No, takie miałem wrażenie, że jednak Coś tam sprężyście jest, ale to jednak nie jest to, czego możemy na przykład oczekiwać po typowym bucie do szybkiego biegania. Ale tak jak mówiłem, na upartego, jak nie będziecie mieli innego modelu do, do pobiegania takiego treningu, to też zrobicie taką jednostkę w Cliftonie. Na pewno zrobicie bardziej w Cliftonie niż w Bondi. O, to mogę Wam na pewno zagwarantować. No generalnie ja używałem Cliftona na tych dłuższych wybieganiach, bardzo rzadko zabierałem go na inne rodzaje treningu. I raczej, tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o amortyzację, to celowałbym w ten segment treningu, czyli spokojnie, długo, bez pośpiechu. Przede wszystkim tak, żeby było Wam komfortowo. No i na koniec podeszwa i tutaj to, co charakterystyczne dla marki Hoka, czyli mocno łódkowata podeszwa, która jest bardzo fajną opcją dla osób przetaczających stopę od pięty, bo to przetoczenie jest wtedy szybsze. Dla takich osób jak ja, które jednak lądują w większości e, przypadków w trakcie biegu na śródstopiu, znowu to rozwiązanie pozwala na szybsze wybicie, jeżeli mogę tak to określić. No mniej czasu, mniej energii też zużywamy, nawet przy wolnym bieganiu na to, żeby ta, ta stop, tą stopę oderwać. Nie wiem, jak to Wam opisać. No generalnie, żeby tu ten ruch był zdecydowanie szybszy, ten podniesiony rocker to na pewno ułatwia i to mi się na przykład bardzo podoba w butach Hoki. Patrząc na tego buta może wydawać się, że mamy tutaj wysoki drop, ale jest zupełnie odwrotnie. Mamy tutaj raptem pięć milimetrów i powiem dokładnie to samo, co mówiłem w przypadku Bondi. Myślę, że nie warto bać się tak niskiego dropu akurat w marce Hoka, z tego względu, że no przez to, że mamy tutaj tą łódkowatą podeszwę, tego dropu tak naprawdę w ogóle nie czuć. Ja powiem szczerze, że biegając w tym bucie nawet miałem wrażenie, że on ma około dziesięć do dwunastu milimetrów, a nie raptem pięć, więc wydaje mi się to dosyć bezpieczne rozwiązanie nawet dla osób przetaczających stopę od pięty. A bieżnik? No, bieżnik jest taki typowo asfaltowy, no, jest płaski, bez żadnych dodatkowych wypustek. Guma wylana w podeszwie jest tak naprawdę głównie pod śródstopiem i to też nie na całej szerokości, a w tych newralgicznych punktach. Znajdziemy ją też oczywiście z tyłu pod, pod piętą. No na asfalcie nie było problemu, nawet na mokrym asfalcie trzymał bardzo dobrze, ale tak jak mówiłem, też nie używałem go na jakichś super szybkich jednostkach treningowych. No jak biegałem do lasu i było trochę błota, no to było trochę gorzej, no ale nie możemy też oczekiwać od takiego bieżnika trzymania na takiej nawierzchni. Natomiast jeżeli chodzi o ścieralność, no akurat ja mam w ręce nowy model, bo starego zapomniałem zabrać do nagrania, ale też wydaje mi się, że nie było tam jakiś super um, duper yy, przetarć w tym bucie. Yy, nie mam też jakiegoś super dużego kilometrażu w, zrobionego w Cliftonie, ale no tak jak patrzyłem sobie, e, przygotowując ten materiał, to wydaje mi się, że tutaj ta, ta guma jest dosyć wytrzymała mimo wszystko, więc nie oczekuję, nie, nie spodziewam się tutaj, że, że nie wiem, po pięciuset kilometrach nagle okaże się wytarta. Aczkolwiek widywałem takie his-, e, przypadki, że ludzie potrafili zajechać tego buta już po czterystu kilometrach. Nie wiem, po czym biegali, wydawało się jakby po pumeksie albo po tarce, ale y, No, są takie przypadki, więc też trzeba to wziąć pod uwagę. Mówiąc jeszcze o podeszwie, tak króciutko tylko wspomnę o szerokości samej platformy, bo mimo wszystko but, zwłaszcza tutaj pod łukiem stopy, nie jest mocno wycięty, więc to też przekłada się właśnie na czucie tego podłoża i to jest znowu dobra wiadomość dla osób z delikatnie szerszym profilem i przetaczających od pięty, bo w momencie właśnie pełnego przetoczenia, no mimo że but jest bardzo miękki, nie było, zwłaszcza na twardej nawierzchni, nie ma do końca takiej, takiego odczucia, że właśnie tego gibania się na prawo i lewo. W nierównym terenie może tak być, ale to jest raczej kwestia mocno indywidualna, natomiast tu biegając po utwardzonej płaskiej nawierzchni, ja nie miałem z tym większego problemu, z tym, że no też jak wspominałem wcześniej, no raczej ląduję na śródstopiu, więc tak naprawdę w sumie to ciężko jest to ocenić. Łukasz, czemu o tym mówisz? <laughs> Tak, wspominam tylko, jakby ktoś jednak tam od pięty sobie przetaczał, że raczej nie powinien mieć tu większego problemu z utrzymaniem równowagi, czy też stabilnością, mimo że but jest miękki. Dobra, wystarczy. No dobrze, no to dotrwaliśmy do końca, ale zanim podsumuję buta, to jeszcze muszę wspomnieć o wadze. dwieście czterdzieści siedem gram model samplowy i powiem szczerze, że tak jak go trzymam w ręce, to mam wrażenie, że jest jednak lżejszy niż te dwieście czterdzieści siedem gram. Na nogach tego kompletnie nie czuć i faktycznie tutaj pod kątem komfortu i długich wybiegań to jest znowu bardzo fajna opcja, no bo nie męczymy się tak bardzo w tym bucie, więc tak, jest lekki. To mogę Wam akurat potwierdzić. A teraz mogę Wam go podsumować. Co ja myślę o Cliftonie? Myślę, że to jest bardzo dobra alternatywa dla butów innych marek z dużą amortyzacją. Myślę, że mogłem go śmiało postawić obok, nie wiem, Nimbusa od Asicsa, e, Gliceryny od Brooksa, czy na przykład, nie wiem, Nike Vomero. E, to, tak jak mówiłem, nie jest jeszcze najwyższy poziom amortyzacji w Hoce, ale jest na tyle duży, że spokojnie może z tamtymi modelami rywalizować. Przede wszystkim raczej kierowałem go dla osób cięższych, powiedziałem panowie dziewięćdziesiąt plus, panie siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć plus, bo to raczej jest ten segment biegaczy. Raczej dla osób, które lubią komfort, chcą mieć w miarę dobrze dopasowanego buta, ale nie posiadają zbyt szerokiego profilu swojej stopy. Czy mi się w nim dobrze biegało? Raczej tak. Myślę, że mógłbym go spokojnie wstawić do swojej szafy z butami z napisem buty na wolne, spokojne wybiegania dla takich chuderlaków jak ty, Łukasz. No generalnie nie jest złe, nie byłby to na pewno mój pierwszy wybór, raczej wolę go niż Bondi, to na pewno, ale też raczej wybierałbym go zdecydowanie na te właśnie wolniejsze, spokojniejsze wybiegania i to też nie w każdej sytuacji. No, Polecam spróbować. O, może tak to będzie najlepiej e, określić. E, ciekawa, fajna propozycja. Też nie za droga, bo on kosztuje w tej chwili chyba sześćset trzydzieści złotych. To dobra, może nie za droga. No, do najtańszych nie należy, ale patrząc na inne, na poziomy tych dużych amortyzacji w innych markach, no to można powiedzieć, że jest jednym z tańszych butów na rynku, więc yy, tak, warto wziąć go pod uwagę. Ja osobiście nie do końca bym brał, ale ja też nie lubię za miękkich butów. Na dzisiaj to tyle. Standardowo, jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, śmiało zadawajcie je w komentarzach poniżej. Dzielcie się też swoimi opiniami na temat tych i innych butów, bo jestem ciekaw, jak Wam osobiście biega się w danych modelach, a w tym przypadku w Cliftonie siedem. I co? A, jak się będziecie nudzić, to możecie zostawić tą łapkę w górę. Będę przynajmniej wiedział, czy te materiały Wam się podobają, czy nie. Teraz kończę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Dobra, kończymy na dzisiaj.